Minecraft, ale jak położę T N T, zmienia się na ciastko. Jej, ale świetna sprawa, że aż może... Może wybuchnie to razem z, z ciastem? U, u! Ciasto wysadzone w powietrzu. Tego jeszcze nie było. Ojej. No i pyk, pyk, pyk. I cyk, cyk, cyk. I... No i bum! Uuu, wow, ale wybuch. Ale wybuch, co? Uuu, będzie teraz znowu T N T. Dobra, korzystamy. No i jestem ciekawy. O! O kurde, robi się coraz ciekawniej. No i uwaga, wybucha T N T. Ej, komu więcej? Robię sobie. No. Elias is Uciekać i... U. Wielki wybuch. I opalam i... Bum! I niestety biedny kotek rozwalił się. Okej. Idziemy dalej. O, papuga. Papuga będzie... Dobra, o, dobra. O, o. O nie, o nie, o nie. Mam dla ciebie jedzonko. Co? On robi moje te sztuczki. No i papugi są uszczęśliwione. No dobra, odpalę sobie T N T. Nie, może zniszczę tutaj. Tutaj postawię gdzieś. O! O, tu to będzie dobry pomysł. Bo czemu by nie? Okej, i... Uwaga! Nadeszła chwila prawdy i... I bum! Uciekły. Dobra, papugi uciekły.
O nie, ale jedno muszę się jedno pozbyć. Ta jedna będzie moja. Okej. Okej. No i pyk. I już po T N T. Ło, ło. Nie! <laughs> Papugi zostały wysadzone w powietrzu. Nie, do tego się nie spodziewałem. No i pyk, pyk. Nie, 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 nie. Szybko, szybko, szybko. Uuu. Nie, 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 nie. Nie, u. Uuu, tutaj będzie niekończąca się otchłań. Naprawdę nie wiem, czy będzie tutaj niekończąca się otchłań. No uwaga i... Ło, nie, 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 nie. Nie do nas, nie do nas. U. Uuu, dobra. I, i. No, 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 no. Nie, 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 nie. Bum, bum, bum. Bum. Nie, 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 nie. I bum, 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 bum i bum, i bum. I bum. Właśnie zrobił się wybuch. O nie, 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 dobra. No, nie, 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 i no i bum, i bum, i bum, i cyk. O, może tam. A, zrobię sobie T N T Tomek. Ojej, ale wykorzystałem, bo chyba wybuchnę, a potem się ze mną źle skończy. <laughs> Nie wiem, czy tak, czy nie. Tak, okej. I w-, uwaga. Bije i, bije i bum, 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 bum. <gasps> Biło mnie i ostatnie i bum.
Nie, nie, nie. Ło, ło, ło. Niekończąca się otchłań. Muszę, ja chcę paść do niekończącej się otchłani. No i uwaga, rób to. Niekończącej się otchłań. O! O! Uuu! To będzie chyba cave. Ogromne. Nie, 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 nie. Wybucha T N T i bum, bum. Uuu, ale cave. Ale cave. Elias is sami. Elias is sami there. I told you to go around. I got with the truth. To do the ricketa, ricketa. Uuu. No i wow. Nie, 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 nie. <gasps> Postronek. Uhuhuhu. Mm, dobra. Postronek i o, skrzynki mi się by dostała. Mhm. Święta ceny. Tu. Ceny. Tu. Święta ceny. Tu.
No i cyk, i pyk, i bum! I bum. Bum. Bum! Ty! Dużo tego T N T wystawiam. No i uwaga, i robię te T N T i uwaga, jak będzie wsadzone. Uuu. Ściana ze T N T zrobię. Ja ją muszę znaleźć. To potem mi będzie łatwiej. Chodźmy jak oni sobie koń szkielet. Zobaczmy. Ło! Aż go zabiło. O.
No i cyk, pyk, pyk, pyk i... I szybko, szybko i... Pyk, pyk, pyk i... Bum! I bum, i bum, i bum. No i pyk i pyk. Wysadzony w powietrzu. Hmm, to ciekawe. Ten koń szkielet nie może się zabić. A to ciekawe. A trzeba go chyba bić. Aha, o, idzie do T N T. Więc odpalę je. <clears throat> O, o.
Ja nagrywam.
Nie zimno ci?
Ja nagrywam.
Nagrywasz?
Tak. No i uwaga. Palę T N T i dobra, i ciastko. Ale pyk. No dobra, i pyk, pyk. No i U. No i uwaga i bum, bum, i bum, i bum, i bum, i odpalam wszystkie te T N T. Dobra, i nadeszła, nadeszła chwila bi, no bum, nadeszła chwila robienia bum i bum, bum, bum i i losowo i bum, i bum. Tak jest, dobra. Tutaj też, tutaj też, tutaj też. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Dobra. A tutaj jeszcze, ale ja jestem głupi. Uwaga i wybuch i i bum. No i dobra, i wybuch. Dobra. Dobra i dobra i no nie!